Przyjechałem dzisiaj, można powiedzieć, na sygnale. Przyjechałem na sygnale i na sygnale tu wszedłem, ale już żadnego zagrożenia tu nie ma. Bo tu się, kochani Państwo, wczoraj zapaliła sadza, ale pięknie, pięknie ten komin tu się wypalił. Objadę szczotką tylko ten popiół i będzie wszystko w porządku z kominami. Z kominami murowanymi jest tak, że one takie chwilowe szoki termiczne wytrzymują, więc tak to wygląda. O, udało się go pięknie wyczyścić, kochani Państwo. Zaraz zejdę do wyczystki, zobaczymy, co tam słychać w środku. Jeszcze psiknę strażaczka, psiknę, tu za mną leży strażaczek, trochę się przypalił, ale go psiknę siuwaksem, żeby ładnie chodził, bo taki teraz słabo chodzi, jak się przygrzał. A propos jeszcze widoków pięknych, zobaczcie Państwo, jaki tu jest wysoki komin. Tu są w ogóle wysokie kominy. Jaki tu jest piękny dach, to po prostu aż zapiera dech w sercu. Tak pięknie jest. Strażaczek dostał miedzianego smaru. To normalnie nówka teraz jest, nóweczka, proszę bardzo. Piękna sprawa. Tyle razy, kochani Państwo, tłumaczę wszystkim, żeby nie chodzić po gąsiorach, że po gąsiorach nie chodzimy, bo one są delikatne. I no nie słuchacie Państwo mnie, nie słuchacie Państwo. Oczywiście żartuję, to ja przed chwilą popsułem tego gąsiora. Jest jeden na wymianę, tak? Ale zaraz wymienimy na nowy. Taki żużel, taki żużel, kochani Państwo. Taki żużel, żużel piękny, na szczęście już zimny, więc można go nawet wziąć do ręki. Jak się okazuje, nie taki wilk straszny, jak go malują. Dużo nie było, pięknie się wypaliło, komin nie pękł, można palić dalej. Kominiarza częściej wzywać, żeby więcej tego nie było, bo te kominy mają swoją żywotność i te murowane są mocniejsze od kominów ceramicznych, systemowych obecnie produkowanych, więc jest ich coraz mniej. Teraz są te nowoczesne kominy, a te nowoczesne kominy nie wybaczają błędów ani montażowych, ani naszych błędów zaniedbania. Więc jak będziemy czyścić kominy regularnie, to będą nam służyć, a jak nie będziemy czyścić i będzie się paliło w nich, będą się paliły sadze, to będziemy mieli, kochani Państwo, cieńszy portfel, bo będzie trzeba je naprawiać. Jeszcze raz bardzo dziękuję i serdecznie, serdecznie pozdrawiam.